Dojście do miejsca startu, do przystanku autobusowego. I w taki oto sposób dojechałem do WDW Rynia, to znaczy do przystanku swojego startu do marszu w dniu 1 stycznia 2023 roku. I w taki oto sposób dochodzę do skrętu w prawo, do drogi, którą dojdę do kameralnego stawu o nazwie Zapadliska. Nigdy tędy jeszcze nie szedłem. Widzę, że droga przynajmniej na początku jest betonowa. Zobaczymy, co dalej będzie. Ale dojazd tędy jest zupełnie legalny i na wysokości stawu znajdują się dwa niewielkie parkingi. Idziemy do stawu Zapadliska. Cały czas droga jest drogą z płyt betonowych, dużych i nie są to płyty jomba.
No, zostało mi jakieś 70 metrów do parkingu. I w taki oto sposób doszedłem do jakiejś mogiły zaniedbanej. No i przede mną znajduje się miejsce, do którego miałem dotrzeć. Czyli to takie wydłużone jeziorko o zupełnie dziwnej nazwie. Muszę przyznać, że jako takich oznaczonych miejsc parkingowych nie ma. Każdy parkuje przy boku drogi tak, jak mu pasuje. Po przeciwnej stronie stawu Zapadliska, kilkaset metrów od niego, znajduje się zupełnie dostępny dla każdego, jakiś opuszczony obiekt wojskowy. Podejdę do niego i zobaczę, co to jest. Może był to jakiś schron przeciwlotniczy. Tego nie wiem. No, obiekt jest nadgryziony zębem czasu bardzo mocno. Jest bardzo wilgotno. No, raczej ciemno wewnątrz. I tam dalej ja już wchodził nie będę. Przejdę wokół obiektu. Można wejść na jego wierzchołek. Wszystko jest dostępne dla każdego. Pełno kominów na wierzchu. No, ale obiekt jest raczej wbudowany wiele lat po wojnie. Jest współczesny. Nie jest to żadna fortyfikacja z XIX wieku. Absolutnie nie. Przejdę jeszcze wokół niego z lewej strony.
Znowu to samo. Z tej strony też jest swobodne wejście. Na ścianach niewielkie graffiti. Raczej daleko, głęboko nie będę wchodził. Trzeba spoglądać na ziemię, bo nie jest tu najbardziej bezpiecznie. Po obejściu tego obiektu wojskowego opuszczonego ja wracam na swoją ścieżkę wiodącą wokół stawu. I tak oto doszedłem do prawdopodobnego wejścia na teren byłego obiektu wojskowego. Zostały jeszcze betonowe słupy ogrodzeniowe, ale drutem ktoś się już zajął. Coś mnie w tym miejscu zaintrygowało. Tu miał być parking. Proszę. Co tu się wyprawia? Takie fajne miejsce, rekreacyjne. Ja myślę, że jest to robota pobliskich działkowiczów. A normalnie ręce opadają.
I tak oto doszedłem do stawu Zapadliska. Tu w przeciwieństwie do zaśmieconego parkingu jest czysto, przyjemnie, są wydeptane ścieżki piesze, a więc jest to dosyć dobre miejsce do rekreacji. Śmieci zupełnie nie widzę. No, całkiem mi się tu podoba. Marsz przy samym stawie jest całkiem spoko. No, po tym wysypisku ogromnym śmieci, to ja zwracam uwagę właśnie tylko na śmieci. Marszu mi się odechciało po tak potwornej ilości śmieci, które widziałem. Ale na szczęście dalej, idąc ścieżką przy samym stawie, jest bardzo fajnie. Jest czysto, nie ma śmieci. A więc przypuszczam, że to zrobił ktoś w nocy. No i był na tyle bezczelny, że wysypał na parkingu śmieci, stare meble, gruz po lewej i prawej stronie i być może został spłoszony i w ostatniej chwili wysypał również wszystko, co jeszcze miał na pace tak za sobą. A więc teraz już na parking nie wjedziemy, bo tam leżą śmieci. No bo bezczelność potworna. A tu jest bardzo fajnie. Czysto. Jeziorko piękne. Rzeczywiście wydłużone. I w taki oto sposób jesteśmy już na wysokości Ryni. Przed nami widoczne zabudowania Nowych Załubic. I teraz skręcamy w lewo i dalej marsz prowadzi przy samej rzece, a potem przy Zalewie Zegrzyńskim i dojdziemy aż do ośrodków wypoczynkowych. Jest sucho, nie ma błota, są piękne widoki, pogoda dopisuje. Zazwyczaj idąc tędy, a robiłem to wielokrotnie, rzadko można było spotkać kogokolwiek. Teraz przede mną maszeruje jakaś pojedyncza rodzinka. Rodzinka.pl zapewne. Idziemy dalej.
Tam w oddali na horyzoncie majaczy już port żeglarski Politechniki Warszawskiej, z tego co pamiętam. No marsz tym wałem przeciwpowodziowym jest fajny. Fajne widoczki, fajna trzcina, jakieś brzuski, olchi niewysokie. Port, o którym już mówiłem, nie wiem, czy jest on czynny całorocznie. A ta nasza ścieżka cały czas sucha, bez błota, bez problemów. Tylko pobocze ścieżki jest mocno zryte, prawdopodobnie przez dzikie dziki. Idziemy dalej. Cały czas maszerowałem wzdłuż rzeki Rządza, która na wysokości wyspy Eusebia łączy się z Narwią. To jest ta wyspa, na której barka i zamieszkała wyspa Eusebia. A ja idę dalej. Idąc dalej górą wału, suchą ścieżką, dochodzimy do portu Rynia, na terenie którego stoją dosyć dobrze zachowane jednostki pływające, ale i takie już dedy, trupki. Idziemy dalej. Jego świetność chyba już dawno, dawno minęła. Od lat tu stoi. No i nic. Idziemy dalej. I tu już sam pomost, pomosty. Następnie taki pływający obiekt, może barka, który kiedyś, a może i teraz stanowi port Rynia. Taki mamy port w Ryni. No, widać tu wyraźnie swojskość. Na luksusy nie ma się co tutaj nastawiać. Na luksusy nie. A obok portu jest dosyć fajne miejsce. Nie ma tu zakazu ustawiania pojazdu, w związku z czym można tu przyjechać kamperkiem. Tak zakładam. Co dalej? Idziemy dalej.
A przed nami na wprost, poza Eusebią, w lewo od tej wyspy, którą widzimy w tle, mamy rzekę Narew. A tu ktoś, proszę, nawet ustawił sobie przyczepę turystyczną. I bardzo dobrze. No tu teren jest odkryty i dosyć mocno wieje, ale jest to bardzo ciepły wiaterek. No, normalnie czuję się jak w Portugalii albo w Hiszpanii. Idziemy teraz wzdłuż Narwi. Wzdłuż Narwi. Aż do ośrodka wypoczynkowego w Ryni, gdzie skręcimy w lewo i dojdziemy do przystanku autobusowego WDW Rynia. I stamtąd pojadę w kierunku domku. Słońce świeci ostro, bardzo ostro. Pogoda jest rewelacyjna. Oby tak dalej. A tutaj WDW Rynia wieje już okrutnie, ale jest przyjemnie, bo nie ma niskich temperatur.
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I?